A może chcecie B Y D Hana? Ja mam takiego B Y D Hana. Co prawda ten B Y D Han nie posiada napędu na wszystkie cztery koła, ma tylko jeden silnik na jedną oś, ale słuchajcie, w takiej cenie to naprawdę rewelacja. Samochód jest z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i jest naprawdę w pięknym stanie. Tak jak go obejrzałem, no do niczego się nie ma, nie można tutaj przyczepić. Auto w pełni elektryczne, ono ma taki deklarowany zasięg na pięćset pięćdziesiąt kilometrów. Sądzę, że powinno bez problemu, tak jak ja widzę u siebie, bez problemu zrobicie nim czterysta pięćdziesiąt kilometrów w trasie, natomiast w mieście na pewno więcej. Auto bardzo ładne, zadbane i no w takiej cenie myślę, że myślę, że warto. Myślę, że warto. Samochód ma piękny, piękny czarny kolor, taki głęboki czarny kolor. Na pewno tym samochodem zrobilibyście furorę na ulicy. Wiecie, gdzie dzwonić? Zapraszam. Pozdrawiam serdecznie.